Iść tam do nich, nie?
No to niech oni, i już chyba kolega poszedł.
A gdzie poszli w ogóle?
Poszedł po nich kolega.
Poszedł kolega pan.
Tak?
Tak. No wal te wino.
Tak, bo oni myśleli, że oni myśleli, że poszli po szyszę.
Wal.
Zaraz.
Postawiłem wal. No, słuchaj. Słuchaj. Ty, a to prawda, że ryby jedzą grzyby?
Żeby grzyby nie...
Jak nie? A założymy się?
Gdzieś poszli.
O, S M S a dostałem. Kup mu dwa jabole. No. Ja pierdolę, człowieku masz przełyk, jebana, ty, psychiczna to jest, no. Ty, no co ty, kurwa, człowieku, ja pierdolę, nie wierzę, ty, nie wierzę, nie wierzę. Ach, dobry, dobry. A teraz, a teraz zrób trzy salta.
Dobra. Nie lubię.
No jak nie?
Nie świruj, to takie jest.
Ty, a weź sobie odkręć protezę. Kurwa. No. Zatańczymy? Tango? Ło! Ło! Nie, a, a widziałeś kiedyś, widziałeś kiedyś coś takiego?
Ilonga.
Karate Kid widziałeś?
I Majtusie.
No to jakieś plastikowe.
No. No sztucznie, do nie nie mam. No.
Aha, to weź sobie odkręć tą rękę.
Nie mogę, no kurde, bo aż pójdę za boku mają.
O kurwa. Ej, stopę ci się wytrzyma.
Nic to.
<laughs> Okej.
Okej jest?
A czemu masz dwa lewe buty?
Jakie lewe?
No kurwa, dwa lewe.
Ten mi się tylko odkleja.
To jest ortopedyczny, kurwa, co ty robisz?
Ten mi się tylko odkleja, a ten jeszcze dobrze.
Jest głodny, no kurwa, ty. Tak, kurwa. Ty, a czemu kurwa męskich nie było?
A jakie są?
My, to są damskie, człowieku.
Poświrujesz?
No Elżbieta.
Poczekaj, przyjdę na nie. No kurwa.
Ale w kakę wdepłeś, człowieku, fuj, weź, dobra. No.
Wszystko nagrałeś?
I słuchaj.
Okej?
No, słuchaj. Żeby nie było mowy, idziesz do kościoła, idziesz teraz, my cię przebieramy za ministranta, zbierasz ofiarę i pół na pół się dzielimy, tak?
Nie, w życiu nie pójdę do kościoła, to ja jestem wierzący.
Jak jesteś? Jeszcze raz.
Wierzący.
Nie słyszę.
Wierzący.
Nie słyszę jeszcze raz. Nie, weź, kurwa.
Wierzący!
Kurwa. Ty, ale masz śmiech, ty.
Zajebiste to to szyjkę.
Jak pierdnięcie grzechotnika.
A Marcin podniesie szczękę?
No dawaj.
Chcesz? Tak. Chodź, przymierzaj, przymierzaj, przymierzaj.
Ja pier... Weź wypierdalaj, kurwa, ty. Odejdź, weź, wypierdalaj, wypierdalaj. No wypierdalaj, nie rób, nie rób tak, bo się ociążygam zaraz, kurwa. Kurwa. Dobra, siema ziom, nara. Ale nie, bo ci miałeś protezę, nie dam ci. Gluta wy, ci wycierałeś, co ty, kurwa.
Dobra, ja pierdolę.
Dobra, żółwik i chuj. No, yo, siema.